The Last of Us wciąż w serialowej grze. Drugi odcinek, choć pod wieloma względami inny i narracyjnie uboższy od odcinka pierwszego, wciąż oferuje to, co oferować powinien, czyli rozrywkę, emocje, mrok, brutalny świat przedstawiony i pogłębianie relacji. Przy czym to odcinek zdecydowanie gorszy od pierwszego, chwilami rozczarowujący pod względem tego, jak prowadzona jest historia, a ta prowadzona jest bardzo gameplayowo. Po raz kolejny dla niektórych odbiorców będzie to zaleta, dla niektórych wada. Zacznijmy od tego, co wciąż dobre i bardzo dobre. Podobnie jak w odcinku pierwszym mamy do czynienia z charakterystycznym intrem. Wcześniej było to studio telewizyjne w latach sześćdziesiątych lub siedemdziesiątych, w którym dyskutowano o tym, czy grzyby mogłyby okazać się niebezpieczne dla ludzi i co by musiało się stać, aby takowymi się stały. W zasadzie niewiele, ale też i wiele, bo przyczynek do powstania problemu mogłoby stanowić ocieplenie klimatu. No ale są lata sześćdziesiąte, bzdura przecież to jest, że średnia temperatura na świecie mogłaby się podnieść. No generalnie mogłaby się podnieść, ale musiałoby prowadzić do tego dużo złych rzeczy. Ale w ogóle o czym my panowie dyskutujemy? Przecież to jest absurd. Ale generalnie tak. Stanęło na tym, że gdyby jednak grzyby miały głos, to byłby to głos ostateczny. Dla ludzkości, nie dla grzybów. To było w odcinku pierwszym. Otwarcie odcinka drugiego przenosi nas do Dżakarty, stolicy Indonezji, jednej z największych aglomeracji świata. Na początku dwutysięcznych lat zamieszkiwanej przez ponad osiem milionów mieszkańców, co może pomóc zobrazować nam to, o jak wielkiej skali była mowa, gdy uznana indonezyjska mykolożka mówiła o zrzuceniu bomb na Dżakartę jako jedynej opcji umożliwiającej, a raczej dającej jakąkolwiek nadzieję na zatrzymanie czy też zwolnienie epidemii. Sekwencja w Dżakarcie to bodajże najlepszy fragment z całego odcinka. Intensywne piętnaście minut, które poza zapoznaniem nas z genezą nadchodzącej apokalipsy jest świetnym dodatkiem wprowadzającym do serialu większą różnorodność. Po raz pierwszy wychodzimy przecież tu poza obszar Stanów Zjednoczonych. Kolejny, wydawałoby się już stały i solidny filar The Last of Us, czyli budowa świata przedstawionego. Podobnie jak i w grze, tak i tutaj kreuje niepokojący, pełen niebezpieczeństw, nie pozwalający na złapanie chwili oddechu czy opuszczenie gardy, ale i piękny oraz w pewien sposób fascynujący świat. Scenografia wewnątrz czy na zewnątrz lokacji jest szczegółowa, precyzyjna, dająca nam sporo informacji o przestrzeniach, w których poruszamy się wraz z bohaterami. Czasami jednak pojawia się w niej coś z teatru, może to ogromne przywiązanie do szczegółów, może sposób wykorzystania zamkniętych, przede wszystkim tych mniejszych przestrzeni. Po raz kolejny też zieleń natury łącząca się z szarością budynków urzeka, ekscytuje i nieustannie przyciąga.
To, co zdecydowanie najbardziej zaskakuje na plus w drugim odcinku, to charakteryzacja klikaczy, która z racji na pogłębienie barw, światło oraz przede wszystkim czas powstania serialu jest zdecydowanie bardziej atrakcyjna niżeli ta oferowana w samej grze. Klikacze zachwycają swoją różnorodnością, innym stopniem przeobrażenia, pedantycznością i dogłębnością, jeśli chodzi o precyzję designerską. W końcu też Bella Ramsey dostaje więcej czasu jako Ellie i jest w tej roli doskonała. Anna Torv z kolei jako Tess również spisuje się wyśmienicie, szkoda więc, że i z aktorką, i z postacią musimy się już teraz pożegnać. No ale cóż, takie są prawa tejże opowieści. Warto też zauważyć, że powoli zaczynają być nakreślane nowe motywacje Joela. Wcześniej to mężczyzna bez nadziei, który stracił praktycznie wszystko, co można stracić lub to, co dla niego było najważniejsze. Pod koniec odcinka drugiego nieśmiało, ale jednak coś się w środku tej mrukliwej, gburowatej masy zaczyna tlić. Nadzieja, możliwość na odwrócenie losów świata, szansa na zastosowanie się do niego, lepsza przyszłość, jakakolwiek przyszłość. W każdym razie coś w tych styranych oczach błyska i będzie tylko błyskać tego więcej. A u boku Joela pozostaje i pozostanie zaś Ellie. Co do samego odcinka, ten w dużej mierze przywodził na myśl klasyczny gameplay z gry z półotwartym światem. Za jego reżyserię odpowiadał Neil Druckmann, czyli reżyser i scenarzysta serii The Last of Us, więc można było się spodziewać dużej ilości smaczków czy easter eggów. Tak więc pojawiły się w tym odcinku takie elementy z gry podkreślone jeszcze bardziej specyficznym ruchem kamery, jak kucanie bohaterów, aby wyciągnąć coś z plecaka, latarki przyczepione z przodu kurtek lub na pasku od plecaka, wyciąganie noża, przeciskanie się przez wąskie korytarze, przesuwanie szaf, czy tak bardzo charakterystyczne dla serii gier The Last of Us chodzenie po desce. Aż za dużo tego wszystkiego się w pewnym momencie nagromadziło, jakby Druckmann chciał odhaczyć to, co chciał, myślał, że powinien odhaczyć, czy też po prostu przejście z reżyserowania gier do reżyserowania serialu pozostawia za sobą pewne nawyki, które potrzebują czasu na ewolucję. Tak więc za dużo eksploracji, a za mało tego filmowego, narracyjnego mięsa. Większość odcinka nasza trójka po prostu sobie chodzi. Ale trzeba przyznać, że ładnie chodzi. W dodatku w ładnych okolicznościach przyrody i betonozy sobie chodzi, które są jakby zastane w niechcianej, ale jakże dopasowanej pod względem kolorystycznym symbiozie. No dobrze, to jaki był odcinek drugi? No, no całkiem dobry był to odcinek, ale zdecydowanie poprzedni epizod unoszący się w czarnobylskich oparach wykreowanych przez Craiga Mazina okazał się o poziom lepszy od przygodówkowo-eksploracyjnego, spacerowiczowego odcinka drugiego, który zbytnio pachniał grową konwencją Neila Druckmanna. Co oczywiście nie znaczy, że był to odcinek zły. O nie, swoje miał zrobić i swoje zrobił. A co miał zrobić? Przede wszystkim wprowadzić do postapokaliptycznego świata, zapoznać nas z jego nieludzką, dziką, nieokrzesaną i zagrzybioną stroną, Nauczyć nas, co można, a czego nie można w tych zielono-szarych przestrzeniach, czy też pokazać, jakie panują tu zasady i nakazy. Pomrugał też trochę do graczy, a przy okazji uwidocznił, że takie spacerki, eksploracje, pogonie i ucieczki są istotną częścią opowiadania i potrafią sporo o świecie przedstawionym nam powiedzieć. Tak czy siak, dla mnie tych spacerków było po prostu za dużo. Mniej gry w tej czysto technicznej, platformowej, mechanicznej, suchej formie, a więcej serialu w serialu, czyli pogłębienia relacji, pogaduszek i innych takich, takich. A będzie lepiej. Generalnie raczej na pewno w kolejnych odcinkach coraz mocniej The Last of Us skręcać będzie w tę pogaduszkową, a nie mechaniczną narrację, także nie ma co raczej myśleć o potencjalnym spadku formy w przyszłości. Warto też zauważyć, że sam odcinek drugi zbiera podobne wysokie opinie co odcinek pierwszy i wciąż grzecznie podąża ścieżką wydeptaną przez grę. Czekamy zatem na więcej.
She's infected.